Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Swoje, Kuba, swoje, Kuba. Wyprzedzaj, wyprzedzaj, nie daj podchodzić. Nie daj podchodzić bez ciosu. Nie daj podchodzić bez ciosu. Nie daj podchodzić bez ciosu.
Dupa do tyłu! Wysuwasz się w lewo, w lewo wysuwasz się, tak!
Coś jedno.
Łap podchwyt!
Tak, ciasno. Dobrze będzie, ale mocno złącz ręce.
Skręć się do jego głowy, skręć się, tak, do głowy!
Raz i mocno.
Łap drugą ręką, złap sobie rękę!
Złącz, złącz sobie ręce. Złącz ręce.
Podnieś go, podnoś go!
Raz i mocno, Kuba. Podejdź bioderkami.
Nogi szeroko, obkręć się!
Medyk do oktagonu pierwszego.
Góra, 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 Kuba, góra.
Tak, tak, wstajesz, wstajesz, wstajesz!
Góra, Kuba, góra.
Łap Withera, dobrze!
Jesteś góra. Jesteś góra. Jesteś góra.
Odpychaj biodra, odpychaj biodra!
Jesteś góra, świetnie sobie radzisz.
Dupą w lewo, Konor, dupą w lewo! Podchwyt, podchwyt! Podnieś, podnieś go, do góry go podnieś!
Mocno, Kuba, mocno złącz, to nic nie daje. Tak, mocno złap, podejdź biodrami, raz mocno.
Kuba Jochimczyk, Kuba Jochimczyk do oktagonu numer cztery.
Nie potrzebny. Kuba, wychacz nogę sobie, tak, kręć go, kręć go, kręć go na plecy.
Jedziesz, Kuba, jesteśmy z tobą!
Kręć go, dawaj, Kuba, jedziesz. Dawaj, Kuba.
Trzymaj, wyciągnij tą nogę, wyciągnij tą nogę!
Jedziesz. Kuba, dawaj, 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 wychacz.
Dupa w lewo, Konor!
Jedziesz, nie siedź przy tym, nie czekaj, tak. Ale pięknie.
Jedziesz!
I swoje, tak, kontrola. Tak, dobrze, dobrze, pilnuj go sobie. I przekładaj ręce, przekładaj ręce powoli, przekładaj sobie, kontroluj, kontroluj sobie powoli, nie daj się przetoczyć.
Konor, on nic nie robi. Odsuwa się, wstaje.
Tak, pięknie.
Wsadź drugą rękę i się wysuń.
Ręka pod głowę. Tak, i pracuj, już jesteś u siebie, tak? Nie daj wkręcić się do gardy, nie daj wkręcić.
Tak, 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 próbuj przetoczyć.
Nie daj, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj. Złap za tą rękę sobie.
Złap gardę, weź, weź nogą przełóż.
Przejdź sobie, przejdź sobie Kuba wyżej, przejdź sobie troszeczkę wyżej. Rę, kolano pod pachę, wyklucz tą rękę, wyklucz tą rękę na biodrze.
Odpychaj to biodro, tak, drugie.
Dawaj, pracuj Kuba, pracuj swoje.
Tak, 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 tak.
Dwie minuty, nie daj, nie daj. Plecy, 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 plecy masz, plecy masz.
Podnoś się, podnoś, dupa do góry. Tak. Tak na niego, obróć się, tak. Ręce chowaj, uważaj trójkąt.
Kuba, słuchaj, tak! Do końca, do końca, i to już koniec jest! I to już jest koniec!
Wyprostuj się, Konor, wyprostuj.
I to koniec jest! Dokończ to!
Nie, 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 dupa na dół, dupa na dół.
Dokończ, tak! Dopnij, dopnij trójkąt!
Zapraszam do dekoracji Strajki dziewięć plus dziewięćdziesiąt trzy kilogramy.
Dopnij! Nie na łydce! Dopnij trójkąt!
Za zajęcie drugiego miejsca Szymon Bartczak.
Dopnij trójkąt!
Za zajęcie pierwszego miejsca Dawid Krzywdziński. Krzywdziński Bartczak. Zapraszam na podium.